Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się z wami bardzo serdecznie w Pepco. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania, do skomentowania i jedziemy z tym przeglądem. sto czterdzieści na dwieście dwadzieścia centymetrów, za czterdzieści złotych mamy taki obrus. No i on, e, jak widzicie, jest w kolorze fioletowym, jak większość właśnie z tych tutaj dodatków z nowej kolekcji. Idziemy dalej. Następnie mamy piękną świeczkę, zobaczcie, tak wygląda Candy Spring, dwadzieścia pięć złotych kosztuje, e, jest zamykana w słoiczku. E, Co my tutaj jeszcze mamy? Oczywiście to wszystko są nowości, ale ja już to Wam wszystko pokazywałam, więc przeskakujemy na następne półki i szukamy dalej. I szukamy dalej. E, tu mamy te zajączki, te piękne słoiczki, e, foremki. I co my tu jeszcze mamy? O, już widzę nowość. E, podkładki na stół, sztuk dwie, dwie za piętnaście złotych. Tak wyglądają. Co my tutaj jeszcze mamy? A jeszcze widzę wielkanocne e, takie jajeczka i to są, słuchajcie, za sześć złotych cztery sztuki mm, takich e, osłonek na sztućce. To znaczy taka dekoracja, tu się wsuwa sztućce i kładzie się przy talerzyku. Więc e, tak to wygląda. Ja już szykuję e, dla Was, wow, coś wow, zobaczycie, e, zobaczycie, co dla Was właśnie e, szykuję. E, mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo mi po prostu, e, no, kopara opadła, o tak powiem, że tak powiem delikatnie. Tu mamy takie pudełeczka i zobaczcie, możecie różnie sobie to zastosować. Możecie sobie tu włożyć jakieś, nie wiem, pensety, e, gdzieś w podróży, szczoteczki do zębów i tak dalej. Za pięć złotych takie pudełko. E, oczywiście jak ktoś ma jeszcze pomysły, co można tutaj e, przewieźć, przechowywać, to dajcie znać w komentarzu. E, idziemy dalej. Dalej mamy Wielkanoc. Wiem, że dużo z Was już mówi, że macie podziurki w nosie tej Wielkanocy. Ja wiem, ale jak tylko coś nowego dojeżdża, to ja już Wam tutaj pokazuję, szukam. E, już niedługo, słuchajcie, bo już niecały miesiąc został, więc, mm, więc dużo tego, e, dużo tego już nie będzie. Jeszcze musicie dać, <laughs> dać radę. E, jedziemy dalej. Dalej mamy tutaj, słuchajcie, też takie do serwetek chyba mi się wydaje. Tutaj zwijacie serwetkę i wkładacie i to też jest właśnie do położenia na stół. I taka dekoracja kosztuje pięć złotych. I tutaj jest również cztery sztuki. Również cztery sztuki, jajeczka, y, sztuczny mech i są jeszcze takie, zobaczcie, bardzo ładne motylki. pięć złotych kosztują, są fioletowe, zielone, różowe, białe. No i ja tu Wam jeden wyciągnę, on jest na takiej sprężynce. Możecie sobie gdzieś tam wcisnąć do jakichś doniczek, do ogrodu, czy gdzieś na balkonie, czy nawet w domu i będzie to bardzo fajnie wyglądało. Tu jest, zobaczcie, ale ładne. Tylko to jest tak poszczepiane, że mi ciężko jest w ogóle to wyciągnąć. Są jeszcze takie kwiatuszki z dzwoneczkami.
Więc naprawdę przepięknie to wygląda. piętnaście złotych kosztuje taki świecznik. E, I co my tu jeszcze mamy? I słuchajcie, bombki, jajeczka. Niektórzy też takie drzewka sobie robią z gałęzi e, i za dwadzieścia złotych możecie kupić sobie sześć e, właśnie takich szklanych bombeczek. I oczywiście bardzo, bardzo dużo rzeczy ogrodowych już wjeżdża. Mnie to bardzo, bardzo cieszy. Już jest tak fajnie u nas. Nie wiem, jak jest dzisiaj u Was. Poczekajcie, osiem złotych kosztuje taka lampka LEDowa, solarna. Nie wiem, jak jest u Was, ale u nas dzisiaj, słuchajcie, było sześć stopni, a słońce świeciło, było tak cieplutko, a wczoraj było tak zimno, że aż mi się nie chciało w ogóle wychodzić na podwórko. cztery złote kosztują rękawiczki, takie i te po lewej stronie. I słuchajcie, one tu od środka są zalane taką jakby gumą. Może Wy tego nie widzicie, ale one są takie gumowe, że, że wiecie, że nie w sensie, że one nie są całe materiałowe, tylko tutaj są takie zalane gumą, żeby się nie przerwały przy pracach po prostu te rękawiczki. Dobra, tutaj mamy koniec, ale tu są nowe osłonki, więc ja Wam muszę pokazać. Tu jest akurat doniczka, bo jest, zobaczcie, z podstawką, taka w kolorze beżowym i ta doniczka jest za piętnaście złotych, jest taka dosyć spora. Ale co Wam chcę pokazać, zobaczcie, jakie tutaj duże wjechały. Jejku, mam nadzieję, że mi nie wypadnie z ręki. E, tak, e, tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Kosztuje pięć dyszek, no sporo kosztuje, ale ona jest duża. Może to tak nie wygląda, e, jak ją trzymam w, w dłoni, ale ja mam dużą dłoń, więc uwierzcie mi naprawdę, że ona jest duża. I poczekajcie, muszę ją tu wstawić, bo za chwilę mi ona wypadnie. No i jak widzicie, ona ma taki wkład. E, wkładacie do środka. Jak chcecie ją po prostu roślinę przesadzić, kwiatka przesadzić, to, to wyciągacie tylko ten wkład, nie ciągniecie całej donicy. Lecimy dalej i ja widzę, że tu są e, nowe gadżety kuchenne, więc Wam pokażę. Mm, tutaj mamy wyciskarkę do czosnku, proszę bardzo, taka widać porządna, zadyszkę. No ale co my tutaj mamy? Zobaczcie, tutaj też jest do czosnku, zadyszkę... E, Garlic Master, no proszę Państwa, czyli, e, czyli jakiś master do czosnku, <laughs> no wiecie, do siekania po prostu mm, czosnku. E, ja po, wszystko to robię w tym, mm, w tym pierwszym urządzeniu, które Wam pokazywałam, więc takich rzeczy jak ten Garlic Master nie kupuję po prostu. No ale może komuś jest potrzebne. Jeżeli chcecie zobaczyć przegląd garnkowy, to już był ostatnio u mnie na kanale, więc te wszystkie garnki, patelnie, patelaszki, miseczki są u mnie na kanale, więc sobie zerknijcie, jakbyście chciały, chcieli. No i zobaczymy tu jeszcze kubeczki. Kubeczki są takie, z tych nowości, które wcześniej wjechały i ten kosztuje sześć złotych i słuchajcie, to chyba zawsze tak jest, że jak ja chcę kupić jakiś kubek, bo po prostu wymieniam sobie w domu, no to nie ma, nie ma takich, które bym chciała, nie? Tu kosztuje dwanaście złotych i on jest taki, jak widzicie, beżowy, na dole jest jeszcze zielony. No i chyba tu z tych kubeczków to będzie wszystko. A jeszcze miałam Wam pokazać różową filiżankę. Jak ktoś lubi takie większe filiżanki, to proszę bardzo, tu jest taka różowa. I ona jest za osiem złotych. Więc myślę, że to będzie tyle. A, no właśnie, widzicie, idę tutaj i mi się ciągle przypomina. Jakby mi, jakby mi się zapomniało, to dawajcie mi znać w komentarzu. Yy, Właśnie ktoś chciał widzieć wcześniej garnki, patelnie. Yy, Zaraz pokażę sztućce, bo ktoś chciał jeszcze widzieć sztućce, ale zanim pójdę, to pokażę Wam te nowe kubki, które wjechały. Z podwójną szybą, chciałam powiedzieć. <laughs> Z podwójną ścianką za piętnaście złotych. Jest taki duży kubek do kawy. No, zaraz zaczniemy pić kawusie na zewnątrz, czy w ogrodzie, czy na tarasie, czy na działeczce, czy na balkonie. Uwielbiam takie picie kawy, ja już zaczęłam, nie wiem jak wy, ale ja już zaczęłam, więc e, fajne kubeczki się przydadzą. I tutaj mamy dwadzieścia cztery sztuki, mm, słuchajcie, e, sztućców. Proszę bardzo. Tak wyglądają. Co my tutaj mamy? E, Dwie łyżki i, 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 i słuchajcie, widelec i nóż. E, Tu dalej jest taki zestaw za trzydzieści złotych. One już są jakiś czas, ale te, które Wam mogę polecić i które się myją super w zmywarce, to są właśnie te. Za dyszkę możecie kupić taką chochlę. Tu po lewej stronie za osiem złotych mamy ten nóż do ciasta. Tu mamy noże, widelce i one są za dwadzieścia złotych. Za piętnaście złotych są tutaj widelczyki i tu łyżki są za... Nie, to są też widelce, przepraszam, za piętnaście złotych. Tu są długie łyżeczki do tych wyższych kubeczków za dwanaście złotych. No i tu są już takie trochę tańsze, nie używałam ich, ale jak je złapiecie, to sami ocenicie. sześć złotych kosztują e, i łyżeczki, i mm, słuchajcie, widelce. No i te, które Wam też polecam za dyszkę, są widelczyki i łyżeczki. To też Wam polecam, bo nic się nie zmienia, jak nawet myjecie w zmywarce. Ja myję i nic tutaj się z nimi nie dzieje. Pokażę Wam też coś, z czego możecie sobie zrobić komplet, więc tutaj macie taki, e, taki mm, no zawsze mi ucieknie, em, do lodów. Pucharek, tak właśnie, pucharek do lodów. Tu macie e, za cztery złote ten pucharek, nie wiem czy mówiłam. Tutaj mamy zadyszkę, mamy talerz. Tu zadyszkę mamy talerz i tu jest jeszcze taki talerzyk i on kosztuje sześć złotych. I jeszcze coś tu widziałam, poczekajcie chwilę. Ostatnio też Wam pokazywałam, nowe wjechały, o tutaj na półce stoją nowe talerze i, i miski. I tu jest jeszcze miska, którą możecie sobie też dokupić i ta miska kosztuje dwanaście złotych.
I to chyba tyle z tego, co mogłabym Wam tutaj pokazać, z tego kompleciku, bo, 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 bo już chyba tutaj Wam nic e, z tej strony nie pokażę. Tu są jeszcze e, takie talerze, mm, więc jeżeli o czymś zapomniałam, to oczywiście piszcie mi w komentarzu. No i e, jeszcze tutaj jedna z Was prosiła mnie o takie wyższe e, osłonki mm, do kwiatków. To już Wam, e, już Wam pokazuję, które są wyższe i które są akurat tutaj w Pepco. Za pięćdziesiąt złotych możecie kupić dwie sztuki, jedna wyższa, druga niższa i tutaj są wymiary na kartonie, więc możecie pyknąć sobie screenshota. Tu jest ten i ten jest naprawdę pięknie wygląda, czy paprotka, czy jakieś takie zwisające kwiaty, za pięćdziesiąt złotych z osiemdziesięciu. I tu jest do nich ta miska, słuchajcie, ona jest taka wyciągana. I są jeszcze niższe wersje, troszeczkę, jak widzicie, tam z tyłu stoi niższa wersja. Tu jest taka też bardzo ładna, niebieska, za trzydzieści złotych z czterdziestu pięciu. Słuchajcie, widziałam, że dziewczyna normalnie sprayem przemalowywuje na kolory, które jej się po prostu podobają i też świetnie to wygląda. No i tutaj macie za czterdzieści złotych. Ja mam podobny w domu, też cały właśnie taki metalowy, tylko trochę niższy i większy ten, ta doniczka jest po prostu większa. O matko, aż się zapowietrzyłam. No i co ja Wam tu chcę jeszcze pokazać? Taką mini doniczkę w okularach, bo były takie duże w okularach, nie wiem czy pamiętacie, a tu są jeszcze takie miłe, e, miłe, <laughs> małe doniczki za dyszkę. I tu jest jeszcze się ukryła taka mała buźka. Ja mam taką, tylko trochę większą i mam tutaj swojego patyczaka zasadzonego, więc fajnie to też wygląda, wygląda jakby miał takie włosy. I ta kosztuje dwanaście złotych, więc tu taki pomysł na aranżację tej doniczki, osłonki, przepraszam, bo zaraz będzie krzyk, krzyk i płacz w komentarzach. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was również na moje vlogi, na mojego Instagrama, TikToka. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć.